Cześć, z tej strony Aslaniii. Znowu sobie gramy w Might and Magic Duel of Champions. I zobaczymy. Myślę, że dzisiaj w tym odcinku zagram sobie też ze dwie gierki. To akurat będzie jakieś 20 minut, myślę. O nie, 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 nie takie karty. No, jeszcze gorzej. No, ale przynajmniej mam co wystawić w pierwszej turze. Więc no to szybko wystawię te czwórki. No, nawet w tej turze już. No nie, nie wystawię w tej turze, bo mnie nie stać. Po prostu. Nie mam piąstek. Potrzebuję 4 piąstki, żeby to wystawić. Ojej. No biorę kartę, ale nic mi z tego. Tak naprawdę. On też jeszcze nic nie wystawił. To jest, kurczę, jak ta talia się nazywa? Niebieska. Nie pamiętam. Nie pamiętam, jak się nazywa ta talia. Dobra, już sobie wyjdę z czegoś. Myślę, że z gryfa. Gryf ma szarżę i niewrażliwość na odwet. Całkiem dobra jednostka. No i co wystawi? Kolejnego kappę. Okej, niech mu będzie kappa. O. Ciebie sobie tutaj przesuniemy. Doładuję we flaszeczkę. Flacha zawsze w cenie. Tu sobie postawimy kapłankę. Kapłanka to jest siostra pobożna. Pobożna siostra. Ja to tak mówię dosyć ogólnie. Czy wystawić tego, czy wystawić tego? To jest pytanie. Wystawię tego.
Teraz nie wiem, czy wystawić Eleonorę w następnej turze, czy bardziej Serafiny. Nie wiem, zobaczmy, co teraz zrobi. O! O, to było ciekawe. Tego się nie spodziewałem. No nic. Aha, poborcę też mi ściągnął. No trudno. Obejdziemy się bez niego. Więc myślę, na pewno jednego Serafina wrzucę tutaj. Jak go rzucę, to nie rzucę tego. Dobra, tym się przesunę do tyłu. Tym tutaj. Tego spalę. I do przodu Serafina. No jeszcze sobie doładuję. Flaszka. Lodowe kolce, no tak, dwa obrażeń. O nie, nienawidzę tego. To jest takie głupie, hipnoza, nie mogą się moje stwory ruszać w ogóle. To jest wkurzające. Po co on to zaatakował? Było bez sensu. Że i tak się zregenerowałem, a on dostał. Tu też jest kappa, kappa. Dobra. Ciebie zabijam. Tego atakuję. Tobą się przesuwać, czy się nie przesuwać? Zrobimy tak. Rzucimy, weźmiemy to. Plus 2 życia stwora do stwora. I. Doładuję piąchę. Niech gra. Tak, dostał dodatkowe 2 życia. Normalnie ma 5, teraz ma 7. Więc trochę dłużej tutaj przeżyje na tej linii. Co to? Stworzenia latające nie mogą atakować. Tak? Latające i strzelające. Wkurzające to jest. O nie, nienawidzę tego. Miejscowy wybuch.
Okej. Nie starczy mi na to, co chcę zrobić. Szkoda. Chcę rzucić to. Unieruchamia wszystkich w tym szeregu. Szereg? Tak, w szeregu. I co jeszcze? Tego nie będę rzucał. Nic więcej nie zrobię. Jeśli to jest szereg i to jest szereg. Tak się właśnie zastanawiam. O nie, to ma unik, tak? Tak. Przesunął mi tego. A w sumie mi to jest na rękę. O, powiedzmy, że na rękę. Gdzie to wystawi? A zaatakuje mnie za 3, to bez sensu. Nie, nie zaatakuje mnie. Zużył manę po nic. Nie mógł mnie zaatakować, bo tu był cyklon. O, co za gość. Jakby to teraz zrobić, żeby było mądrze i korzystnie. Chciałbym rzucić to, chciałbym rzucić to i chciałbym rzucić to. <laughs> Pomyślmy. Tym się nie przesunę, trochę lipa. Dobra, zrobimy tak, zaatakujemy tego. Rzucimy to. No, co prawda mój zginie, ale tutaj dwóch zginie. Tutaj zrobimy tak. Trzeba coś z tym zrobić, ale kit. Użyję sobie tego, zobaczymy, co mi dojdzie. I kolejny. Teraz mam 8. Zrobimy w ten sposób. Ten za 4 ginie. A niewrażliwość na odwet ma. Za 1 i jednego kusznika.
Zobaczmy, co teraz zrobi z tym. O nie. Honor. Dodaje dodatkowe obrażenia otaczającym. Muszę to jakoś zlikwidować, tylko nie wiem jak. Tak tego nie robię. Tu zadam to na wyżej 5 plus 1. No nie, zdecydowanie tego tak nie zrobię. Dobiorę kartę. Okej, czy ja to wszystko wystawię? Nie wiem. No zrobię tak. Będzie całkiem chyba mądre. Przesunę się. Spadaj z tym do ręki. Plus. Zrobimy tak. Właśnie nie wiem. Zrobić tak, czy zrobić tak. Tu, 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 tu. Myślę, że zrobię w ten sposób. Tak. Plus poborca. Tu za 5. Zobaczymy, co teraz zrobi. No, będzie miał ciężko. Trzy linie są zabezpieczone. Powiedzmy, że a on nie ma stworów w ogóle na polu walki. Teraz wystawił upiór pustki. Jak się go zniszczy, no to mój bohater otrzymuje obrażenia. No to chyba wygrałem. No, wygrałem. Przeliczmy 4 z miesiącem. To będzie 4 plus 3, 7, 8, 10 plus błogosławieństwa, spokojnie. Tak, 6, 3, 3. Dziękujemy. Wygrałem. Myślę, że sobie polecę. 13 minut nagrałem. Całkiem mi się przyjemnie w tą gierkę gra.
<laughs> Jak zwykle mamy czary. A może coś lepszego będę miał. O, to... No, powiedzmy. Powiedzmy, że lepszy. Przeciwko tym razem nieumarłym. Nie przepadam za nieumarłymi. Właśnie. Te bezcielesne duchy są wkurzające. Można je zranić tylko magią. I to jest ból. Poborcą sobie ucieknę. Doładuję piąchę. I tutaj sobie blask chwały wrzucę. Akurat mi podszedł. O nie, zniszczy mi teraz tego. Pieczęć. Okej, niech mu będzie. Że w taki sposób. Dobra, to ja zrobię tak. Przecież nie opłaca mi się to bez przesady. Ale doładuję i tak flachę. Tu postawię kusznika. Wyciągnę sobie kartę z tego. No i okej. Gryfik. Zobaczmy, co wykombinuję. Jakiegoś lisza tu chcę postawić, to jest strzelający. Czemu on postawił go? Rozumiem. Takie buty. No dobra, niech mu będzie. Mam pomysł, co z tym zrobić. Mianowicie tak. Tego sobie przesunę tutaj. Spalę ich. Kurczę, nie mamy jeszcze co dorzucić. Hehehe, mam w ogóle 3 błogosławieństwa. Śmiesznie. Mógłbym ewentualnie... Nie, <laughs> bez przesady. Nie opłaca się błogosławieństwa dawać temu poborcy. On i tak teraz zginie. Prawdopodobnie. Myślę, czy... Dobra, ucieknę tym poborcom. Ten i tak nie zginie.
Ma jakiś czar niszczący, więc jak wystawię gryfa, to mi go zniszczy. Co to znowu jest? Jakieś dziwne zaklęcia pokazuje. Co? Co to jest? Gdy zaczarowane stworzenie porusza się lub atakuje, otrzymuje 2 punkty. Okej. Niech mu będzie. Mam 6. Zrobimy tak. Naładuję flachę. A nie stać mnie na błyskawicę, więc nie za bardzo mi się to tak uda, jak chciałem. <laughs> Dobra. Tego przesunę tutaj. Kusznik plus gryf. No i zobaczymy, co z tym zrobi. On tutaj za 2 atakuje. Myślałem, że się przesunie. Czyli co, będzie próbował blokować? Pewnie jakimiś stworami z ręki. Tutaj. No musi, bo dostanie teraz za 6. Jakbym się uparł, no to... Aha, dobra, zniszczy gryfa. Chyba, że tak. Co? Ja tylko na latające i walczące wręcz, to bez sensu. Nie wiem, po co on to zrobił. I teraz spokojnie go atakuje. Tutaj. Dobra. To palę błyskawicą. Tu wystawiam jeźdźca. Za 2 i za 2 ma 14 teraz. Ale to było bez sensu z tym. Nie wiem, co on myślał sobie. To działa tylko na latające i walczące wręcz. Uuu. Dodał sobie błogosławieństwo do tego? Na 4, okej.
Okej, teraz sobie wrzucę w co? W chorągiewkę. Zużyję ognisko, będę miał kartę. Okej. Mam 9. Zrobimy tak. Dla ciebie błogosławieństwo, masz 4. Zabijasz tego. Zastanawiam się, czy tego użyć lub tego, czy też nie. Dobra, użyję sobie tego. Tu za 2, tu za 2. Tak, dostaję plus 2 życia dla bohatera za każdego stwora, którego zagrywa przeciwnik. To jest całkiem dobre. Zaciągnął sobie kartę. Ma 4 karty, ja mam tylko 2. Aczkolwiek... O, będę miał miesiąc tańczących płomieni. Co on zrobił? Po co on tutaj się przeniósł? Rozproszenie magii. Aha. Usunął mi błogosławieństwo. No dobra. Niech mu tam będzie. 9. Okej. Nie, zrobię tak, rzucę tu błogosławieństwo. Zabiję tego wreszcie. Plus miesiąc tańczących płomieni. Za 3, za 3. No i powiedzmy, że... No dobra, niech będzie za 1. Ten se zginie. I dobiorę kartę. O, to jak miło. Kolejne błogosławieństwo. Zobaczymy, co on z tym zrobi. Musi się jakoś obstawić. 3 linie musi obstawić. Wow. Arcylisz. Nie lubię ścierwa.
I coś jeszcze musi na tych dwóch. Jeżeli chcę przeżyć. Chociaż będę miał miesiąc tańczących płomieni. Jeszcze jedna linia. No to GG. Tyle. No i wygrana. Dzisiaj dwie wygrane. Całkiem spoko. Dobra. W tym odcinku to tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam na kolejny odcinek. No i na razie. Cześć.